Usuwanie zębów u stomatologa, dentysty jest zabiegiem nieskomplikowanym pod warunkiem, że lekarz potrafi to zrobić. Polecam serdecznie wykonywanie takich zabiegów jednak u lekarzy specjalistów. Dlaczego? Dlatego, że lekarze specjaliści, ja się do nich zaliczam, potrafią robić to szybciej, bezboleśnie i praktycznie zawsze skończą taki zabieg. Nie ma takiego przypadku, żeby pacjent został odesłany, ponieważ zostanie pozostawiony korzeń albo z jakichś innych powodów zabieg trzeba będzie przerwać. Zabiegi są bezbolesne, wykonywane w znieczuleniu miejscowym, normalną strzykawką, karpulą, albo wandem, albo kaladżekiem, w zależności od tego, w jaki sprzęt zaopatrzony jest dany gabinet. Można również wykonać te zabiegi pod narkozą i wtedy w ogóle pacjent śpi i nie zdaje sobie sprawy, że coś się koło niego dzieje i że w ogóle ma usuwany ząb. Czy są różne techniki? No w sumie nasze techniki są trochę zaczarowane, jeżeli chodzi o specjalistów, ponieważ uczymy się tego kilkanaście lat. Jak szybko i bezboleśnie to zrobić, ponieważ jest to między innymi usuwanie zębów, jest przedmiotem naszej specjalizacji. Potrafimy to zrobić bezboleśnie, przede wszystkim szybko i to zakończyć. Najczęściej również wiemy, co polecić pacjentowi, żeby nie było dolegliwości po zabiegu. Od umiejętności lekarza sprzętu zależy również cena takiego zabiegu. Może ona wynosić kilkadziesiąt złotych, a może wynosić kilkaset złotych, w zależności od tego, jakie jest znieczulenie, co potrafi lekarz, czy trzeba zaszyć taką ranę poekstrakcyjną. No i oczywiście umiejętności lekarza, bo nie płacimy za to, jak długo usuwamy ząb, tylko jak szybko go usuwamy, bo jeżeli któż by chciał mieć usuwany ząb przez godzinę, kiedy może mieć go usunięty w ciągu pół minuty. W związku z tym polecam specjalistów do usuwania zębów. I są to specjaliści z chirurgii stomatologicznej i chirurgii szczękowo-twarzowej.